Trzy liczby, których suma jest równa 28, tworzą ciąg geometryczny. Liczby te są również kolejno wyrazami pierwszym, drugim i czwartym ciągu arytmetycznego. Wyznacz te liczby. Czyli tak, zapiszę, że A, B i C to są kolejne wyrazy ciągu geometrycznego i one są równocześnie pierwszym, drugim i czwartym wyrazem ciągu arytmetycznego. Zatem pierwszy zapiszę jako A, drugi nie już jako B, tylko jako drugi wyraz ciągu arytmetycznego, czyli A plus R, a trzeci jako czwarty wyraz ciągu arytmetycznego, czyli A plus 3R. Tu korzystam ze wzoru, na boku napiszę, wzoru ogólnego w ciągu arytmetycznym A1 plus n minus 1 razy r. N minus 1 razy r. I te trzy wyrazy oznaczone w ten sposób, a, a plus r, a plus 3r, nadal są kolejnymi wyrazami ciągu geometrycznego. Czyli jeżeli jest to ciąg geometryczny, to środkowy wyraz do kwadratu jest iloczynem wyrazów skrajnych lub drugi wyraz podzielony przez pierwszy to jest to samo, co trzeci wyraz podzielony przez drugi. Skorzystam tutaj z tego, że środkowy wyraz do kwadratu jest równy iloczynowi skrajnych. Mam jedno równanie z dwiema niewiadomymi. Potrzebuję jeszcze jedno równanie, ale tym jeszcze jednym równaniem jest tutaj ta informacja o sumie tego ciągu, czyli te trzy wyrazy A, A plus R i A plus 3R. Suma tego ciągu jest 28. No i mam układ równań do rozwiązania. Pierwsze równanie, wzór skróconego mnożenia, czyli a kwadrat plus 2ar plus r kwadrat równa się a kwadrat dodać 3ar. W drugim równaniu 3a dodać 4r jest równe 28. W pierwszym równaniu mogę skrócić a kwadrat, zredukować. Zostaje tak r kwadrat i 3ar przeniesione na lewą stronę to jest minus ar jest równe 0.
No i drugie równanie 3a dodać 4r jest równe 28. Tak się zastanawiam, czy z pierwszego równania wyłączać r przed nawias i wtedy będę miał iloczyn. I chyba tak będzie tutaj najwygodniej, czyli r wyłączam przed nawias, w nawiasie zostaje r minus a równe 0, co oznacza, że albo r jest równe 0, czyli jest to ciąg stały, lub r jest równe a. Jeżeli r jest równe 0, to to drugie równanie to jest 3a plus 0 jest równe 28, czyli 3a jest równe 28. To znaczy, że a jest równe 28 trzecich. Lub drugie r jest równe a, czyli 3a dodać 4r, czyli 4a jest równe 28, 7a jest równe 28, czyli a jest równe 4. No to takie są pierwszy wyraz i różnica ciągu. Mam wyznaczyć te liczby, czyli odpowiedź mam tak, 28 trzecich i różnica 0, to znaczy, że drugi wyraz też jest 28 trzecich i trzeci wyraz też jest 28 trzecich. W przypadku, gdy pierwszy wyraz jest 4, wtedy różnica jest równa a, czyli różnica też jest równa 4, czyli pierwszy wyraz to jest a, drugi wyraz to jest a plus r, czyli 8 i trzeci wyraz to jest a plus 3r, czyli 16. Czyli odpowiedź do zadania, bo też jeszcze tutaj sprawdzam, czy czasami nie mam napisane, że ciąg ma być na przykład rosnący. Nie ma żadnych informacji, więc obydwa rozwiązania są poprawne, czyli jedno rozwiązanie jest to ciąg stały 28 trzecich, 28 trzecich, 28 trzecich, a drugie to jest ciąg 4, 8, 16.